Jak wiecie, byłem w psychiatryku i jeśli chodzi o zamykanie w pasach na ostrym, tak, to maksymalnie 2 godziny, słuchajcie. 2 godziny w pasach i później wypuścić 15 minut obserwacji. Jeżeli osoba dalej jest agresywna, no to znowu w pasy na 2 godziny, ale albo godzinę na przykład, ale nie 5 godzin czy 4 dni, bo to jest masakra. I posłuchajcie, teraz Wam opowiem o falach elektromagnetycznych, tak? To, co jest fala, w poprzednim odcinku się dowiedzieliście. A teraz porozmawiamy o falach elektromagnetycznych. Na przykład Ziemia wytwarza pole elektromagnetyczne, słuchajcie. To wiecie chyba. Ziemia wytwarza pole elektromagnetyczne, słuchajcie. To jest bardzo ważne, tak? Co jeszcze? Nasz mózg wytwarza fale elektromagnetyczne. Nasz mózg. To jest bardzo istotne teraz. Słuchajcie, ten punkt tutaj to będzie bardzo istotne, jeśli chodzi o broń psychotroniczną. To wydziela fale elektromagnetyczne, słuchajcie. Bardzo ważny punkt. Teraz serce. To są na przykład fale mózgowe, zwane też EEG. I zobaczcie, to są jakieś fale i interferencja fali, czyli nakładanie się fal, można zaburzyć komuś falę, słuchajcie, czy nie można. Zobaczcie, macie dwa kamyki, nie? Rzucacie tutaj kamyk, jest fala i rzucacie jeszcze raz kamyk po tym kamyku, tu i zobaczcie, już troszkę inaczej jest ta fala, zaburzona, nie? Można komuś zaburzyć coś. <laughs> I serce, kochani, też wydziela fale elektromagnetyczne. To jest bardzo ważne. To się nazywa EKG, tak? EKG. I teraz jeszcze zostały komórki nerwowe, słuchajcie. One co prawda nie wydzielają żadnych fal elektromagnetycznych, ale to jest bardzo ważne, jeśli chodzi o broń psychoelektroniczną. No, zapominam nawet, jak to się nazywa. To jest bardzo ważne, tak? Bodźce elektryczne i komórki nerwowe, słuchajcie. Bodźce elektryczne i komórki nerwowe to można sobie później wiedzę zgłębić. Ja tylko Was wprowadzam do broni psychotronicznej, żebyście mieli jakieś podłoże, jakieś zaplecze po prostu dydaktyczne, czyli wiedzę, tak? Czyli tu fala elektromagnetyczna, w mózg, serce i tutaj no, komórka nerwowa, czyli akson, neuron itp. itd. I to Wam na razie wystarczy. Budowa o człowieku, powiedzmy. Czekajcie. To powinno...